Witajcie wszyscy mężni wojownicy. Jest już was 300, niczym Spartan pod Termopilami. I razem dzielnie, filmik w filmik, komentarz w komentarz i łapka w łapkę oglądacie mnie, komentujecie, łapkujecie i za to z całego serca chciałbym wam podziękować jako honorowy wojownik. Druga sprawa to, że kanał przyjął oficjalną formę, która już prawdopodobnie nie ulegnie zmianie. Mianowicie ostatecznie jest nowy awatar, nowe tło i nowy baner na moim koncie na forum. Pewnie już je widzicie zresztą. No, jeszcze raz dzięki za te 300 widzów, bo wtedy dzięki temu widzę, że mój kanał się rozwija. Mam nadzieję, że będziecie mi dalej pomagać w jego rozwoju, że będziecie dalej komentować, dalej podsuwać mi jakieś fajne pomysły i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to była forma dziękczynna. Teraz forma bardziej informacyjna. Widzę, że dużo ludzi mi ciągle zadaje pytania różnego rodzaju na temat gry, jak i na temat kanału, więc postanowiłem to jakoś w jakiś sposób uporządkować, mianowicie pod tym filmikiem, pod tym filmikiem, pod żadnym innym filmikiem, ale pod tym filmikiem, tak, tym filmikiem, pod tym filmikiem będziecie mogli zadawać pytania, które ja po prostu zbiorę i odpowiem na nie w kolejnym filmiku na moim kanale. Mam nadzieję, że pytań będzie całkiem sporo, bo całkiem sporo pytań zadawaliście, więc mam nadzieję, że je po prostu powtórzycie i będę mógł na nie odpowiedzieć. No. To była forma informacyjna, a forma druga informacyjna to to, że prawdopodobnie niedługo nagram jakiś materiał poświęcony forum, jakoś je opiszę, może będzie z innymi użytkownikami też, zobaczymy, wszystko da się ustalić na potrzeby mojego kanału i na potrzeby, żebyście wy to obejrzeli. To była druga informacja. Jeszcze raz dzięki, to jest drugie podziękowanie. No i to wszystko. Więc żegnajcie i niech topory wojenne i odgłosy waszych braci będą kołysanką na krwawe noce. Na razie.